Zofia Zborowska wywołała ferment jednym zdjęciem. Kubicka się z lekka wkurzy. Zofia Zborowska zamieściła bardzo odważne zdjęcie, które wywołało trzęsienie w komentarzach. Pojawiły się głosy dotyczące Sandry Kubickiej. Kiedy Zofia Zborowska urodziła drugą córkę? Równo rok temu Zofia Zborowska i Andrzej Wrona poinformowali o tym, że spodziewają się drugiego dziecka. Radości nie było końca. Przyszła mama chętnie zamieszczała w sieci zdjęcia z coraz bardziej zaokrąglonym brzuszkiem. Wiosną poinformowała o narodzinach córki. Jaśmina urodziła się piętnastego maja. Zborowska nie kryła wzruszenia, publikując prosto ze szpitala pierwsze zdjęcie z noworodkiem. Dzielna mama z córeczką mają się dobrze. Obydwie głównie śpią, jedzą i zmieniają pieluchy, napisała. Zofia Zborowska o macierzyństwie. Dziewczynka rośnie jak na drożdżach, a sama Zosia nie robi tabu ze swojego macierzyństwa. Publikuje w sieci bardzo odważne kadry, które niosą się szerokim echem w portalach społecznościowych i serwisach o życiu gwiazd. Pytana o to, jaką będzie matką za kilka lat, odpowiedziała w jednym z wywiadów. Boję się, jaką będę mamą, gdy ona będzie nastolatką. Mam jazdę na punkcie kontrolowania wszystkich, będę musiała dużą pracę włożyć w to, żeby jej nie zajechać swoją troską i kontrolą. Tym razem Zborowska zafundowała internautom mocny widok, bo pokazała, jak karmi Jaśminę. Na pierwszym planie są oczywiście pierś oraz dziecko, które ją ssie. Widok wywołał masę emocji wśród komentujących. Zofia Zborowska karmi piersią córkę. Odważne zdjęcie. Większość obserwatorów bije Zosi brawo za odwagę i swego rodzaju formę edukacji społeczeństwa, w którym wciąż panuje przekonanie, że kobieta nie powinna karmić dziecka w miejscu publicznym. Zawsze tak wyglądam jak karmię. Zawsze, napisała gwiazda. Wśród zwolenników postawy propagowanej przez żonę Wrony nie brakuje gwiazd, również matek. Justyna Nagłowska, żona Borysa Szyca, no w końcu jakaś prawda na Instagramie. A nie wiecznie te zmęczone matki, które nie mają czasu o siebie zadbać. Brawo Zosiu. Paulina Krupińska, wiadomo, że zawsze tak wyglądasz.
Pojawiło się także kilka opinii, w których internauci zwrócili uwagę na kontrast w zestawieniu z fotografiami publikowanymi przez inną młodą mamę, Sandrę Kubicką. Niech no to zobaczy kobieta barona. Sandrula się z lekka wkurzy, napisał jeden z użytkowników, a kilku innych dodało, że pomyślało o tym samym. Matka dziecka barona nie jest zwolenniczką karmienia dziecka w miejscach publicznych. W takich sytuacjach woli zasłaniać miejsce intymne chustą. Czuję się niekomfortowo, żeby wyciągnąć pierś, tłumaczyła. Modelka nie jest chętna do epatowania tak odważnymi zdjęciami w sieci, do czego oczywiście ma prawo i za co nie powinna być krytykowana. Kluczowe jest to, by każda mama czuła się komfortowo i nie dostarczała sobie, a tym samym swojemu dziecku stresu.